Hej, hej, witamy Was w kolejny dzień. Dzisiaj jest wtorek?
Tak. Cześć.
Wtorek, tak? Yy, dwudziesty trzeci. Jesteśmy już prawie trzy tygodnie bez dwóch dni w trasie, czyli to łatwo policzyć. Trzy tygodnie to by było dwadzieścia jeden minus dwa, czyli wychodzi na to, że dziewiętnasty dzień. Bo niektórzy pytają, jak długo już jedziemy, ile przejechaliśmy kilometrów, więc już Wam mówię, około tysiąc trzysta pięćdziesiąt chyba już to będzie, bo wczoraj zrobiliśmy znowu setkę, a wczoraj rano było tysiąc dwieście pięćdziesiąt. No, więc ciągniemy dalej. Dzisiaj jedziemy do Giżycka, gdzie będziemy mieli nocleg. Wczoraj udało się dogadać, s-, sprawdzić, bo mieliśmy zaproszenie od Damiana. Damian potwierdził, także słuchaj, yy, Daniela.
Daniela.
Daniela, od Daniela, tak, <laughs> przepraszam. Yy, mamy potwierdzenie, więc sobie tam pojedziemy. Pojedziemy tak Green Velo, a potem zjedziemy po prostu na południe. Będzie około osiemdziesiąt, może dziewięćdziesiąt kilometrów, zależy od wariantu. W każdym razie musimy jeszcze jakiś sklep rowerowy, czy tam jakiś, yy, gdzie można kupić dętki, zahaczyć, bo po prostu ja chcę kupić dwie dętki i tą cienką wymieniam w swoim tylnym kole. Mam nadzieję, że czterdzieści kilometrów mniej więcej do tego sklepu jest, uda się przejechać. A jak było w nocy? Przyjemnie.
Maciek się znów skarża, że cały czas pchałam. A ja się skarżam, że cały czas ściągnął ze mną, ze mnie śpiwór.
No, Dorenda, Dorenda pchała, było północy, padało, namiot na szczęście już rano nam przesechł.
Śpiwór.
W namiocie bardzo ciepło, do pierwszej w nocy chyba wysyłałem film, ale udało się. <laughs> Słuchajcie, zacząłem go wysyłać chyba o dwudziestej pierwszej, ustawiłem budzik na pierwszą w nocy, bo tak mniej więcej telefon podawał, kiedy się <laughs> załaduje. Obudziłem się, tam kliknąłem, dodałem miniaturę, napisałem krótki opis, parę słów kluczowych, zatwierdziłem. Widzicie, jakie poświęcenie. Wszystko dla was, ale dzięki, bo wiem, że wy na te filmy czekacie i wiem, że jest od was duży odzew w łapkach i tak dalej. Zbliżamy się do miliona wyświetleń, zbliżamy się do pięciu tysięcy subskrypcji. No, także to też jest super. Także jest super. Słuchajcie, jak jesteście w pracy, na przykład oglądacie ten film, macie taką możliwość, to włączcie sobie w jakimś okienku Edge, na przykład yy, zapętloną którąś playlistę, żeby sobie szła w kółko. Nam to troszeczkę podbije statystyki i najlepiej bez żadnych adblocków. To będzie też miły prezencik dla nas. Hej!
No, rozpadało się. I myśleliśmy, że nie będzie zbyt źle, więc założyliśmy ubranie, ale zaczęło padać mocno, mocniej, więc wjechaliśmy na taki duży przystanek, bardzo ładny, malowany.
Z kogutem.
Tutaj zobacz, i tutaj jeszcze kwiatki i jakiś krajobraz.
W ogóle wam powiem, że tutaj robią dość takie fajne, takie przestronne te przystanki. Od biedy nawet można by w nich spać, bo...
I często są pomalowane ładnie.
Tak, i są dość czyste. Wy pytaliście też, żeby Dorenda pokazała ochraniacze na buty. Aktualnie ma właśnie założony. Może pokażesz, co?
Tak. No, zobaczcie. Tak to wygląda. One są marki V D, ale są różne oczywiście. Tutaj można to przyciągnąć, żeby nie było za szerokie i z tyłu mają rzepę.
Aha.
I tak, z dołu.
I mają dziurę tu, że jakbyście mieli, podnieść jeszcze nogę, jakbyście mieli, słuchajcie, S P D, to można, można je używać.
Tak. Tak. No, no, na te buty akurat są troszeczkę małe, bo one wystają za bardzo i, i nie domykają się na, z dołu. Ale są różne rozmiary oczywiście.
I co, nie przemoknie ci but?
Nie, nie, nie.
No, to spoko.
Tak. I tak.
I, spod, i spodnie z wierzchu, nie?
Tak.
Zadowolona jesteś?
Bardzo.
W Różance na Podkarpaciu mają malutki wiatrak, a teraz jesteśmy już chyba na Mazurach. No, War...
W armii?
województwo Warmia i Mazury, ale wydaje mi się, że już jesteśmy w tej części mazurskiej. I stara Różanka. I tutaj jest, słuchajcie, wiatrak prawie że jak holenderski, Dorenda mówi.
O, trochę podobny. Ale, ale takich nie widziałam w Holandii.
Szkoda, że tylko zniszczony.
Szerszy.
Nie ma wszystkich tych śmigieł czy skrzydeł, skrzydeł, ale widzicie, no pewnie dałoby się go odrestaurować.
Skrzydeł.
Szkoda, że jest w takim stanie, bo mógłby być naprawdę niesamowitą atrakcją turystyczną tutaj. Yy, powiem wam, że my piętnaście kilometrów już zjechaliśmy z Green Velo, ale też ten odcinek, którym jechaliśmy dzisiaj w sumie od rana, w żaden sposób szczególny nie był.
Nie.
Może też ta pogoda jest, tak, może też ta pogoda jest dzisiaj taka trochę denerwująca, ale nic szczególnego.
Normalnymi drogami prowadził.
Lecimy dalej. Dojechaliśmy do Kętrzyna i słuchajcie, bardzo ważną rzecz udało się nam załatwić. Jesteśmy tutaj pod Martes Sport. Nie to, że robimy reklamę, po prostu to był najbliższy sklep od drogi, naszej drogi dosłownie dwieście czy trzysta metrów. Zresztą jest tu więcej sklepów, jakieś Tesco, jakiś Media Expert. Po prostu mówimy wam, że jakby coś, bylibyście w potrzebie, to takie dętki można sobie tutaj nabyć. I słuchajcie, od razu zwracam się do pana Ryszarda, pana Wiesława i pana Macieja z wielkimi podziękowaniami, bo spojrzałem sobie na Revoluta i dziękuję wam za wpłaty. Między innymi za to są te dętki, ale też może będzie na nocleg, jeśli będziemy w takiej potrzebie, może na jakieś żarełko po drodze. No słuchajcie, jesteście naprawdę super i bardzo, bardzo duże, duże, duże dzięki. Dorenda też.
Tak, tak.
Też dziękuję. Z uśmiechem, tak?
Tak, tak. Zgadzam się z Maćkiem.
No, mamy jeszcze do, gdzie my jedziemy do Węgorzewa?
Nie, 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 do Giżycka.
Do Giżycka. Mi się myli Węgorzewo z Giżyckiem. Jedziemy do Giżycka, mamy stąd jeszcze trzydzieści kilometrów.
Jest godzina druga, więc w sumie chyba czas nie najgorszy. Myślę, no niestety widzicie, tak, tak to siąpi.
I prawie cały czas trochę pada, trochę nie pada. Prawie.
Cóż zrobić, no przynajmniej jedziemy do kogoś, kto nas zaprosił, więc będziemy mieli tam nocleg pod dachem, więc te ciuchy może się wysuszą.
Nieciekawe.
Dojechaliśmy właśnie do Giżycka, słuchajcie, coś niesamowitego. Nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, ale Giżycko jest to żeglarska stolica Polski. Jeszcze nie tak dawno przejeżdżaliśmy przez centrum świata, jak to Dorenda pięknie nazwała, czyli to miejsce, <laughs> gdzie byliśmy pod Pałacem Kultury, a tu już jesteśmy, słuchajcie, w żeglarskiej stolicy polskiej. Ile minęło? Tydzień? Coś koło tego, może tydzień i, i dwa dni.
Półtora? No.
No, słuchajcie, tam jest taki mostek, właśnie chcieliśmy przez niego przejechać, ale okazało się, że on jest teraz, yy, yy, mostek jest jakby podniesiony, czy tam otwarty, dla nas zamknięty, natomiast mogą przepływać łódki.
Otwarte, czyli dla nas zamknięte.
No ale na szczęście
No bo czas pokazano, że jeszcze dwadzieścia dziewięć minut to będzie trwało, więc objedziemy tym, tą piękną kładką.
tak, jest taka kładka, więc, więc nic, po prostu jedziemy dalej. Odcinek te trzydzieści kilometrów, no to tak jechaliśmy w deszczu, raz padało, raz nie padało, ale nie był to zbyt przyjemny odcinek. Samochodów było dość sporo i wszyscy strasznie pędzili, zupełnie bezmyślnie. Szybko, tiry nas na zakrętach, na podwójnych ciągłych wyprzedzały. No uważam jednak, że ta kultura jazdy tutaj nie jest najlepsza. I droga bardzo wąska, żadnego pobocza, naprawdę było to niebezpieczne. Hej, hej. Dojechaliśmy, słuchajcie, ten ostatni odcinek naprawdę był męczący, ale się udało. Jesteśmy u Daniela, który nas zaprosił tutaj.
Cześć, hej.
Wielkie dzięki. Daniel może coś o sobie powie teraz, czy za chwilę, jak za chwilę.
No za chwilę, spokojnie, no.
No, ja po prostu gdzieś sobie wyjdziemy jeszcze tutaj popatrzeć po okolicy.
No.
Daniel podróżuje, też ma swój kanał na YouTubie, więc pewnie was to zainteresuje. Opowie o nim później, ale chociaż powiedz, jak się nazywa już teraz.
Outsiderzy.
Outsiderzy.
Outsiderzy, outsiderzy, <laughs> dokładnie.
Ja jeszcze nie widziałem, ale, ale opowiadał o Izraelu, tak?
Tak, tam jest Izrael, to znaczy to jest dopiero początek tak naprawdę kanału, tak?
Mhm.
Bo on dopiero powstał e, niedawno, jest e, kilka filmów na tym. E, obecnie teraz składam z Turcji mój wypad, a, ale jeszcze mieliśmy tam z Jordanii, tam e, z Izraela też powstaje vlogowe.
Aha. I takie vlogowe robisz? Coś takiego jak, coś podobnego jak my.
Tak, tak, tak. Tak, tak.
No, to jeszcze spokojnie, to jeszcze opowiesz, a tymczasem ja wam ten dzisiejszy odcinek zmontuję i do zobaczenia.
Hej.
Hej.